W Paryżu Pałac Inwalidów nocą. Tu spoczywają generałowie i żołnierze wojsk Napoleona. I on sam też tutaj spoczywa. Tu znajduje się grobowiec Napoleona pierwszego, tego, który podbił prawie całą Europę, ale był cesarzem Francji i Francuzi go do tej pory bardzo czczą i uwielbiają. Bo za jego panowania Francja była wielkim cesarstwem. Pałac Inwalidów. Widać z daleka też wieżę Eiffla, ale tam podjedziemy, będzie jeszcze lepszy widok. Ruch jest w tej chwili już nieduży.
I tak największe wrażenie robi wieża Eiffla.
No.
Pięknie podświetlona, widoczna zewsząd, jest kolorowa, błyskotliwa.
No właśnie.
Jeszcze raz Pałac Inwalidów.
Jednak wieża Eiffla najlepiej się robi.